Może to... Dobra, idziemy tam.
Okej, udało nam się tędy przejść.
Moim zdaniem to jest jedno. Przeszliśmy właściwie cały schron. Tak mi się wydaje, że tam jest jedno z wejść. Ale nie jestem pewny, bo jest naprawdę dużo, dużo różnych śmieci.
Czy zasłaniasz mi? Poświec.
Nie wiem, co to.
Nie widać, prawda?
Możliwe, że tu jest jedno z wejść. Dobra. Będziemy się chyba wracać. Pójdziemy, zobaczymy jeszcze inne, inne pomieszczenia. Łatwo łatwo przedziurawić.
Co tam jest w tym pomieszczeniu? Przejście? Aha.
Nie, tam nie ma przejścia.
Na lewo jest...
Nie.
Nie ma?
Nie, to jest beton.
A rzeczywiście, jest ściana.
Tylko pokryte, pokryte ścianą.
Dobra, idziemy.
Wszystko jakby żyje własnym tutaj
I nie wiem, czy do tego, do tej części dawać muzykę.
życiem. Czekajcie, idziemy do tego pomieszczenia?
Może być średnio bardzo dobrze. Może być bez muzyki dawać.
Są jakieś kable, rury, nie wiem co to jest.
Tam co jest? Aha, to już nagrałeś, dobra. Chodź do tego pomieszczenia, zobacz co tam jest.
Czekaj, bo spadam było.
I musimy zlokalizować yy...
Tu są chyba podesty, wiecie?
Podesty?
Ale uwaga, nie wiem czy dalej nie ma... Bardzo śliska podłoga taka.
O, szatnia! Mamy numerki. Zobaczcie.
drugie wejście. Jesteśmy przy drugim wejściu. Co tam jest? W tamtą stronę. Aha, dobra. Szatnia, dużo kluczy. Na wejście do szatni, a nie do klucza. O, widać, tutaj widać. Patrz, zobacz co tu jest.
Wow.
Gdybyśmy...
Nie zaburzaj, bo już nie widać.
Tam jest dziura, no. Trzeba przejść tędy.
Mhm. Tak zakleili to wejście, więc tutaj nie...
No, to wejście jest tam, gdzie myśmy chcieli to niby otworzyć.
Wejść...
Czekaj, to jest otwór, może coś widać tam.
Nie, zamurowany jest.
Dobra, pokaż jest.
Mur jest. No naprawdę mur jest. Patrz w tą dziurkę, a tu świeci. Jest mur.
Aha. Dziwne.
Zamurowali.
Za tym wejściem jest mur. A gdybyśmy tam weszli, to byśmy wpadli w dziurę. Tam jest po prostu spad.
Aha.
Piramida.
Nie, nie możesz tam pójść, bo tam wpadniesz, patrz.
Nie.
To jest ten drugi... O Jezu, czekaj.
Jakaś butla tam.
Wchodzisz na to, to myślę, że też może coś być. Tu jest zamurowane.
Ale widzicie? Patrzcie, nie wiem, czy to widać. O.
Wow, jakie stare kotły.
Ten gaz jest śmiertelny. Chodźmy stąd.
Nie, po prostu jest.
Nie, tam są stare kotły.
A tutaj, tutaj Wojtek, zobaczyłem.
Słyszałem.
Takie pomieszczenie.
To idziemy tam.
Ej, puszczamy to burzę. No tutaj, po prawej, co tu jest? To są kible.
No to... Daj pokazać.
Jaki pies.
Zrobię zdjęcie. Musisz tam nagrać, bo tam jest zamurowane. Tu są różne przemurowania, naprawdę to jest trochę zmienione. Tam, popatrz, w tamtą stronę. Tam jest jakieś yy, przejście, w tą stronę też.
Przejście. Coś tam widać? Warto robić zdjęcie?
No, to wszędzie zdjęcie.
Budka wyborowa. <laughs>
To jest lodówka.
Nie, to...
Zdjęcie, pamiętaj o zdjęciach, wszędzie zdjęcia. Nie tylko to, to, to jest
Nie, niepotrzebna. Otworzymy lodówkę?
Kończymy wyprawę. Udało nam się jakoś wyjść z tego bunkra. Wychodzimy. No proszę. Weszliśmy w dzień. Wychodzimy w noc.
Już noc, tak? <laughs>
No trochę zajęło przejście całego bunkra.
To już nie zamykamy tego, tak jak było. Bo, bo wyszliśmy innym wejściem. Wyjściem.